Cześć, witajcie na kanale Grzesiek Opowiada. W tym odcinku wrócę jeszcze raz do formatu HD-DVD, Blu-ray i tego formatu VMD, tego trzeciego, ponieważ ostatnimi czasy trafiło mi się bardzo dużo gazet Chip właśnie z czasów lat 2006-2008, w których to te formaty wchodziły na rynek. Wcześniej omawiałem dokładnie format HD-DVD i jego wojnę z Blu-rayem. Możecie tutaj sobie obejrzeć cały ten odcinek, więc do pewnych rzeczy nie będę tutaj wracał. Omawiałem też odtwarzacz VMD. Tutaj jest drugi link, możecie sobie zobaczyć historię tego odtwarzacza, tutaj też nie będę do tego wracał. Za to w tym odcinku pokażę, jak w tych gazetach Chip pierwsze odtwarzacze w formacie HD się pojawiały, jak to się rozwijało i spojrzymy sobie na kartach tego magazynu od zapowiedzi, poprzez zapowiedzi targowe, próby połączenia obu formatów, ich odtwarzania w jednym odtwarzaczu. Przez te wszystkie elementy sobie tutaj przejdziemy, więc nie przedłużając, zaczynajmy. Na pierwszy ogień weźmiemy numer 10 2006. W tym numerze mamy relację z berlińskich targów IFA. Mamy tutaj przedstawione trzy urządzenia związane z odtwarzaniem płyt wysokiej rozdzielczości. Jest to odtwarzacz HD-DVD w wersji 2.0, który ma być dostępny już tutaj właśnie pod koniec roku 2006 w Europie, a wcześniej był dostępny w Japonii w cenie 2400 zł. Drugim produktem tutaj jest odtwarzacz Blu-ray, który ma być dostępny też w październiku 2006 roku w cenie 4000 zł, a odtwarzacz Panasonica w cenie 6000 zł i zaznaczono tutaj, że ma się pojawić około 100 filmów na nośniku Blu-ray. Jak widzimy, cena tego odtwarzacza Blu-ray była co najmniej dwukrotnie większa, jak i w przypadku tego Panasonica nawet prawie trzykrotnie większa. Trzecim urządzeniem, jakie przedstawiono, była nagrywarka Blu-ray zapewniająca czterokrotną prędkość zapisu. Tyle to było na tych targach berlińskich IFA. Widać było, że konkurencja już tutaj działała, mamy te pierwsze dwa formaty. W następnym numerze z listopada 2006 roku mieliśmy już pierwszą próbę pogodzenia obu formatów. Firma Ricoh, Ricoh chyba się to tak wymawia, zaproponowała specjalną soczewkę, która umożliwiała zmianę wiązki lasera w taki sposób, żeby mogła ona docierać do warstw o różnej grubości. Dzięki temu możliwe było odczytywanie jednym laserem w jednym urządzeniu zarówno płyt HD-DVD, jak i Blu-ray. W następnym numerze ze stycznia 2007 roku mamy informację o tym, jakie kodeki będą wykorzystywane do zapisu obrazu na płytach Blu-ray i HD-DVD i że będzie to VC1 i H264, które zastąpią MPEG-2 i zapewnią jakość tutaj wyższą niż DivX czy XVID. Dalej w tym samym numerze mamy informację o innych sposobach dostępu do treści wysokiej rozdzielczości, również na nośnikach, a mianowicie o konsoli Xbox 360 i PlayStation 3. W przypadku Xboxa 360 oczywiście na pokładzie samej konsoli jest tylko napęd DVD, nie napęd HD. I redaktorzy tutaj narzekają, że w przypadku Xboxa 360 granie w pełnym HD nie jest możliwe, bo gry wspierają tylko 1080i, czyli rozdzielczość 1920 na 1080 przy 30 klatkach. Natomiast korzystanie z uroków pełnego HD jest możliwe w przypadku konsoli PlayStation 3 i tutaj jest wskazana jedna gra, Ridge Racer 7, która zabawę w takiej rozdzielczości umożliwia. Sama konsola PlayStation 3 oczywiście też na pokładzie posiada napęd Blu-ray, czyli umożliwia odtwarzanie filmów wysokiej rozdzielczości. Warto też zwrócić uwagę na daty premier. W przypadku Xboxa premiera odbyła się pod koniec roku 2005, natomiast w przypadku konsoli PlayStation 3 jej premiera tutaj jest planowana na okolice marca 2007 roku. Następny artykuł, jaki znalazłem, pochodzi z kwietnia 2007 roku i dotyczy bardzo ciekawej sprawy, a mianowicie zabezpieczeń, jakie były stosowane na płytach z wysoką rozdzielczością. I jest tutaj już informacja, że zostały one złamane, klucze wyciekły i jest możliwość kopiowania filmów na dysk twardy i tworzenia własnych kopii zapasowych do dowolnych, powiedziałbym, potrzeb. W kolejnym artykule mamy trochę o możliwościach samego Blu-raya i HD-DVD oraz o cenach. Jeśli chodzi o ceny, no to tutaj wskazano, że odtwarzacz filmów HD kosztuje 4000 zł, film około 120, a telewizor no też do najtańszych należeć nie będzie. Jeśli chodzi o jakość obrazu, tutaj zgodnie z artykułem mamy napisane, że różnice pomiędzy HD-DVD a Blu-rayem są tutaj minimalne oraz wskazano, że jeśli chodzi o wideo, no to sama większa pojemność tych dysków umożliwia zastosowanie wyższej jakości obrazu, gdzie w przypadku płyt DVD było to maksymalnie 9,8 megabita na sekundę. Tutaj przy wykorzystaniu kodeka H264 możemy mieć nawet 54 megabity na sekundę. Oczywiście zwiększa to jakość. Wskazano tutaj, że są dwa kodeki, które są tutaj jednocześnie rozwijane, czyli właśnie ten H264 oraz VC1, o którym już wspominałem wcześniej, rozwijany przez Microsoft. Ciekawie za to przedstawia się kwestia wykorzystania audio. Pozwólcie, że zacytuję. W tym przypadku HD-DVD i Blu-ray prawie się nie różnią. Oba standardy dysponują zintegrowaną obsługą wysokiej jakości kodeków Dolby Digital Plus, Dolby True HD, DTS HD oraz specjalnie do zastosowań audiofilskich MLP Meridian Lossless Packing. Uwidacznia się pewna zaleta HD-DVD. Zawartość jest zawsze zakodowana zgodnie ze standardem Dolby Digital Plus lub True HD.
Dlatego studia filmowe muszą stosować materiały o wysokiej jakości dźwięku. Poza tym we wszystkich odtwarzaczach HD-DVD znajdziemy zintegrowane dekodery do najwyższej jakości ścieżek Dolby i True HD. A ponieważ nowe kodeki są wstecznie kompatybilne ze starszymi systemami kompresji dźwięku, pozwolą wyprowadzić sygnał nawet do starszego sprzętu audio. Natomiast odtwarzacze Blu-ray obligatoryjnie muszą oferować ścieżkę audio jedynie w standardzie 5.1, PCM, Dolby Digital lub DTS. Formaty wysokiej jakości są opcjonalne. Co gorsza, żaden z odtwarzaczy badanych w naszym laboratorium nie był wyposażony w dekoder potrafiący odtwarzać najnowsze formaty audio w sposób doskonały. Producenci obiecują poprawę przy okazji premiery następnej generacji urządzeń. Naprawdę silnych wrażeń dostarcza dopiero True HD, ponieważ ten sposób zapisu nie opiera się na jakiejkolwiek kompresji. Jednak zarówno dla Blu-raya, jak i HD-DVD pliki z danymi True HD są zbyt duże, gdyby chcieć całą ścieżkę dźwiękową zapisać w tym formacie. Wprawdzie są już krążki Blu-ray z True HD, ale tylko główny film zapisany został w nowym formacie i to wyłącznie w jednej wersji językowej. Wszelkie dodatki są pozbawione tego luksusu. Sytuacja zmieni się, gdy studia filmowe przejdą na dwuwarstwowe krążki Blu-ray, gdzie da się upakować 50 GB danych. To, czy True HD przyjmie się także przy mniej pojemnych HD-DVD, jest mocno wątpliwe, bo na jednej warstwie mieszczą one zaledwie 15 GB. Co jest ciekawym podsumowaniem tego artykułu, gdzie na początku twierdzono, że właśnie zaletą jest True HD w przypadku HD-DVD, a potem wątpienie, czy się to przyjmie. No ciekawa tutaj konkluzja. Wspomniano także o możliwościach dodania interaktywności do samych dysków i pewnych problemów z tym związanych. W przypadku Blu-raya jest to standard BD-J, dzięki któremu można do filmu włączyć gry i dodatkowe materiały multimedialne, ale w przypadku wad tej technologii, cytując, wady technologii widać wyraźnie na przykładzie obecnie dostępnych odtwarzaczy Blu-ray. Bogate w dodatkowe funkcje krążki mają na nich problemy z płynnością wyświetlania obrazu, bo sprzęt nie został dostatecznie zoptymalizowany do obsługi programów napisanych w Javie. Zmiana menu trwa wówczas 20 do 40 sekund. A w przypadku HD-DVD, tak jak już omawiałem w tym filmie o historii HD-DVD i Blu-raya, jest wykorzystywany IHD, IHD albo coś takiego, będący kombinacją JavaScriptu, XML-a oraz SMIL, Synchronized Media Integration Language. Jest on bardzo podobny do zastrzeżonego dla formatu Blu-ray języka BD-J i oferuje tę samą funkcjonalność. Odnośnie zabezpieczenia przed tutaj kopiowaniem, to już to pominę. Przy poprzednim tutaj artykule widzieliście, że zostało już ono złamane, zanim na dobre się rozkręciło. W konkluzji samego artykułu autorzy wskazują, że lepiej jeszcze trochę poczekać, aż odtwarzacze bardziej dojrzeją, nie będą klatkować na menu i nie będą miały tego typu problemów.
co jest szacowane, że powinno się pojawić w połowie 2007 roku. Następny numer, jaki tu mogę Wam pokazać, to czerwiec 2007 roku i tutaj opisywano, w jaki sposób moglibyśmy odtwarzać filmy HD na komputerze klasy PC. Jeśli chodzi o to, jaki to był komputer, to zgodnie z ramką, jaka jest tutaj u samego dołu, jest to Intel Core 2 Duo 6600 pracujący z prędkością 2,4 GHz pod systemem Windows XP Service Pack 2 i posiadający 2 GB pamięci RAM. I w przypadku takiej konfiguracji odtwarzanie filmów pochłaniało od 40 do nawet 60% procesora, przy czym więcej było potrzebnej mocy obliczeniowej w momencie, gdy było uruchomione menu. Dla porównania na tym samym komputerze odtwarzanie filmów na DVD wykorzystywało jedynie od 7 do 10% procesora. Na drugiej stronie mamy informację, co warto by było sprawdzić przed zakupem, jaki minimalny procesor powinniśmy mieć. Jest też informacja o tym, że można wykorzystać napęd HD-DVD zewnętrzny dołączany do Xboxa i jego cena jest tutaj podana jako 800 zł. Natomiast koszt napędu Blu-ray jest podany jako 2,5 tysiąca złotych, a stacjonarny Blu-ray 4000, stacjonarny HD-DVD 2000 zł. Wskazano również, że potrzebna jest karta graficzna, która posiada złącze HDCP umożliwiające dekodowanie materiału. Są też ceny telewizorów. Jeśli chodzi o telewizor HD Ready, który zapewniał pewnie rozdzielczość 1280 na 720, było to około 4000 zł. W przypadku pełnego HD, czyli 1080p, trzeba było przygotować kwotę rzędu 8000 zł. Za programy do odtwarzania natomiast życzono sobie około 400 zł, a za pojedynczy film 100 zł. Tak to wyglądało odtwarzanie filmów wtedy na komputerze. Kolejnym numerem, jaki tutaj mam dla Was, jest numer sierpniowy, czyli sierpień roku 2007 i mam tu pewną perełkę. Nie wiem, czy w jakimś czasopiśmie jeszcze znajdę coś na ten temat, ale tutaj mam krótki opis konkurenta Blu-raya i HD-DVD, czyli tego odtwarzacza, który pokazywałem ostatnio na filmie. I zacytuję Wam ten artykuł, ponieważ jest naprawdę ciekawy. W polskiej Wikipedii nie ma nawet artykułu na temat VMD, jest tylko krótki na angielskiej, więc posłuchajcie. Konkurent Blu-raya i HD-DVD, odtwarzacz NME DL1000. Walka między Blu-ray i HD-DVD trwa w najlepsze. Tymczasem na horyzoncie pojawił się konkurent, który może poważnie zachwiać rynkiem. To HD-VMD. Dostępne do tej pory standardy pozwalające na zapis obrazu HD w rozdzielczości 1920 na 1080 pikseli mają jedną wspólną cechę – bardzo wysoką cenę. Kwoty, jakie trzeba zapłacić zarówno za czyste płyty, jak i odtwarzacze oraz nagrywarki pracujące w dwóch dostępnych dotychczas formatach, zdecydowanie przekraczają możliwości przeciętnego Kowalskiego. Pojawienie się na rynku produktów firmy New Media Enterprises może zmienić ten stan rzeczy. Jej inżynierowie postanowili nie rezygnować z czerwonego lasera znanego z DVD i maksymalnie wykorzystać jego potencjał. W proponowanym przez nich rozwiązaniu Versatile Multilayer Disc Zwiększono liczbę warstw. Uzyskano w ten sposób pojemność od 20 do 40 GB, 4 do 8 warstw, a w przyszłości planowane są płyty charakteryzujące się możliwością zapisu do 100 GB danych. Parametry te bez problemu pozwalają zapisać na jednej płycie film o pełnej rozdzielczości HD. Odtwarzacze HD-VMD są oczywiście kompatybilne zarówno z płytami DVD, jak i CD i to wszystko za dużo niższą cenę od konkurencyjnego sprzętu HD. I tutaj mamy dalej o testach tego urządzenia. W naszym laboratorium przetestowaliśmy pierwszy odtwarzacz wykorzystujący płyty VMD. Jakość wideo nie ustępuje filmom BD czy HD-DVD. Choć nie mogliśmy dokonać porównania na podstawie popularnych filmów, gdyż na razie dostępne są jedynie demonstracyjne nagrania na płytach VMD. Warto też zauważyć, że narzędzie do authoringu nowego nośnika wspiera tylko format MPEG-2, nie ma natomiast obsługi VC1 i H264. Podstawowym formatem dźwięku dla płyt VMD jest Dolby Digital 5.1, a producent dopiero negocjuje obsługę nowszych standardów Dolby Digital i DTS. Według zapewnień NME prowadzone są rozmowy z czołowymi wydawcami, więc wraz z premierą standardów VMD na półki sklepowe powinno trafić kilkanaście tytułów filmów, z czego aż 5 ma być w zestawie z odtwarzaczem. Pod koniec bieżącego roku do sprzedaży mają trafić nagrywarki i czyste płyty w nowym formacie. Koniec tego następnego roku to ma być 2008 pewnie. Urządzenie ma możliwość odtwarzania muzyki MP3, oglądania zdjęć oraz przeglądania plików tekstowych. Zabrakło jednak obsługi DivX. Do połączenia z ekranem użytkownik może użyć gniazd S-Video, komponent SCART oraz HDMI, ale dostarczony do testów egzemplarz pozbawiony był dwóch ostatnich, mimo że według instrukcji powinien je mieć, czyli nie miał HDMI tego SCARTA, miał komponent i S-Video. Podsumowując, standard VMD ma szansę stać się poważnym konkurentem dla Blu-ray i HD-DVD, przede wszystkim za sprawą atrakcyjnej ceny. Czy to wystarczy? Przekonamy się już we wrześniu 2007 roku. Tutaj jeszcze mamy takie drobne porównanie. Tu jest ta długość lasera w poszczególnych konfiguracjach, jaką mamy pojemność i że cena takiego odtwarzacza wynosiła około 800 zł. Model, który ja mam, jest jakimś nowszym modelem i bardziej wypasionym, bo miał jeszcze dodatkowo USB i czytnik kart pamięci, HDMI jednak, tak jak widzieliście, nie działało. Zobaczę, może jeszcze gdzieś znajdę jakiś artykuł o tym VMD. Może kiedyś też trafię na jakieś filmy w tym VMD. Widziałem na kanale Techmą, że udało się temu youtuberowi coś takiego znaleźć. No mi się do dzisiaj nie udało, jeśli będę miał, na pewno się z wami podzielę. Ale ni za tym, ni po tym moim zdaniem, że bardzo ciekawy, dlatego ten artykuł przytoczyłem wam w całości, dlatego że jest to jedyny <laughs> artykuł o tym po polsku, jaki znalazłem. Druga rzecz, która jest w tym samym numerze, na kolejnej stronie, jest to uniwersalny napęd HD. W sumie nic specjalnie wyróżniającego się, napęd wewnętrzny do komputera PC, który umożliwia nagrywanie Blu-ray i odtwarzanie HD DVD, odtwarzanie Blu-ray, DVD i tak dalej. Mam dwie sztuki tego modelu.
Udało mi się je jakiś czas temu kupić. No i jako nagrywarka Blu-ray się spełniają fajnie, jeśli chodzi o odczytywanie HD-DVD też według mnie wszystko działa. Jak widać, rywalizacja pomiędzy HD-DVD i Blu-ray była przepełniona optymizmem, natomiast w numerze z października 2007 roku mamy kolejne jeszcze optymistyczne wieści dotyczące HD-DVD, a mianowicie pokazano tam odtwarzacz firmy Samsung umożliwiający jednoczesne odtwarzanie obu formatów w jednym urządzeniu, czyli HD-DVD i Blu-ray, oraz dwuwarstwowe nagrywalne płyty HD-DVD, które miały mieć premierę jesienią 2007 roku. Następny numer, do którego zajrzymy, to grudzień roku 2007, czyli już końcówka, powiedziałbym, istnienia HD-DVD. I tutaj mamy premierę odtwarzacza trzeciej generacji HD EP35, czyli cały czas jeszcze ten optymizm istniał, że format przetrwał, aż do ostatniego numeru, który Wam pokażę za chwilę. I teraz na scenę wchodzi on, ostatni numer wspominający o HD-DVD, jaki posiadam. Jest kwiecień roku 2008 i wita nas artykuł Koniec płyt HD-DVD. Decyzja koncernu Time Warner o wycofaniu się z wydawania płyt HD-DVD przekreśliła przyszłość tego formatu. Gwoździem do trumny okazało się posunięcie lidera aliansu wspierającego HD-DVD, czyli Toshiby, która również wycofała się z produkcji zgodnych z nim urządzeń. Pierwotnie tytuł tego artykułu kończył się znakiem zapytania, gdyż pretekstem do jego powstania był komunikat Time Warnera. Niespodziewana decyzja Toshiby spowodowała, że nie tylko tytuł, ale cały artykuł musieliśmy przebudować. W tym momencie możemy już napisać, że jedynym następcą płyty DVD jest Blu-ray, w skrócie BD, który odniósł zwycięstwo nad formatem HD-DVD. Ciekawe też jest w tym artykule napisane, że analitycy mówią, że wojna formatów HD być może jest zakończona, ale tak naprawdę Blu-ray wygrało dopiero jedną bitwę, by zostać najważniejszym formatem na rynku. Blu-ray Disc musi bowiem jeszcze pokonać DVD. Dodatkowo w ramce, która znajduje się tutaj po prawej stronie u góry, Steve Jobs, szef firmy Apple, który ma na swoim koncie stworzenie studia animacji Pixar, zapytany o wojnę formatów, odpowiedział, że Blu-ray wygrał już tę batalię, ale to nie ma znaczenia, bo w momencie, gdy można wypożyczyć i obejrzeć online filmy HD, nośnik i format przestają być istotne. Odnośnie dostępności filmów Blu-ray w Polsce, pokazano tutaj, że oferta w tym roku 2008 była nader skromna, ledwie 10 filmów i 2, że w ofercie było tylko 10 filmów HD DVD i zaledwie 2 tytuły wydane w formacie Blu-ray, natomiast w sklepie Empik było to 13 filmów HD DVD i 30 filmów Blu-ray, czyli ledwie kilkadziesiąt. A jak tutaj to HD DVD umierało?
Oczywiście całą tą historię możecie w szczegółach wysłuchać w moim filmie o wojnie formatów HD-DVD kontra Blu-ray. Tutaj jednak pokażę te kilka wydarzeń, które przytoczyli autorzy artykułu. Oczywiście zaczęło się od olbrzymiej kampanii promocyjnej PlayStation 3 i sprzedania 3 milionów egzemplarzy, a następnie nastąpiło tutaj to wydarzenie 4 stycznia 2008 roku. Koncern medialny Time Warner ogłosił, że od połowy 2008 nie będzie już wydawał filmów w obu formatach, czyli pozostanie tylko przy Blu-rayu. I to spowodowało, że tylko dwie amerykańskie wytwórnie pozostały przy HD-DVD, Paramount i Universal. 6 stycznia tutaj mamy o odwołaniu konferencji HD-DVD Promotional Group. Natomiast 10 stycznia, już 4 dni później, Blu-ray Association pokazało nowe funkcje płyt Blu-ray związane z wykorzystaniem elementów internetowych. No i oczywiście, co nie było trudne do zgadnięcia, sprzedaż po takiej ogłoszeniu odtwarzaczy HD-DVD znacząco spadła, powodując, że z 50% kupowanych odtwarzaczy HD, które były Blu-rayami, nagle okazało się, że już jest to 93%. Toshiba tu próbowała reagować, zareagowała obniżeniem znaczącym cen samych odtwarzaczy, co miało trochę przedłużyć obecność formatu na rynku. HD-DVD też wyemitowało tutaj reklamę podczas amerykańskiego Super Bowl, żeby spróbować jeszcze się popromować. Tu też widać taki wykres pokazujący pierwszy tydzień stycznia i drugi tydzień stycznia. Właśnie to jest o czym mowa, jaka nastąpiła drastyczny spadek sprzedaży po ogłoszeniu, że filmy przez Time Warner nie będą wydawane na tą platformę. Microsoft tu 29 stycznia powiedział, że dalej będzie wspierał sam format, a 14 lutego sam Warner Bros. Widać trochę się próbował wycofać z tej decyzji, że jeśli będzie taka potrzeba, to jednak będą te filmy wydawać. Jednak 19 lutego Toshiba wydała oświadczenie, że zaprzestaje produkcji i dalszego rozwoju odtwarzaczy HD-DVD. No a po tym to wydarzenia już potoczyły się bardzo szybko. 20 lutego Universal ogłosił, że nie będzie wydawać filmów HD-DVD tylko w Blu-ray, a 21 lutego ogłosił to samo Paramount. Tym samym los HD-DVD został przypieczętowany i zakończony. Dajcie znać, czy podobał Wam się taki przegląd, jak to wyglądało oczami redaktorów magazynu Chip. Tu akurat w tym przypadku ten cały los formatu HD, w jaki sposób jakby te płyty od powstania aż do ich końca, mówię tutaj o HD-DVD, się miały. A dla wytrwałych zostawiam na końcu małe ogłoszenie. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć i wysłuchać, to zapraszam. Hej!
Bardzo dziękuję za oglądanie filmu do końca. Jest mi miło, że oglądacie i komentujecie, dajecie subskrypcje, łapki w górę. Jeśli jednak możecie, to istnieje też możliwość wsparcia finansowego samego kanału, żebym miał więcej kasy do przepuszczenia na różne retro gadżety i różne dziwne retro przedmioty. Jeśli możecie, to zapraszam. Pod każdym filmem jest taki przycisk z serduszkiem i z dolarem w środku i napisem podziękuj, gdzieś obok udostępnij i łapek w górę, w dół. Jak go klikniecie, to możecie wybrać dowolną kwotę, jaką chcielibyście mi przekazać do przepuszczenia na różne retro gadżety i różne retro sprzęty. Z góry dzięki. Jeśli ktoś w coś wpłaci, to fajnie. Jeśli nie, mam nadzieję, że miło się filmik oglądało. Dzięki. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!